Göteborg. Stadion Ullevi został zbudowany na podobieństwo górskiego siodła miękko łączącego. Pierwszy start zawodników w dniu dzisiejszym. Zobaczymy, w jakiej są dyspozycji. Wyścig dający szansę zapoznania się z torem zawodnikom rozstawionym. Na torze pierwszym w kasku czerwonym Tomasz Golob. Na torze drugim w kasku niebieskim Mark Loram. Na torze trzecim w kasku białym Lukas Dryml. Najbliżej bandy w kasku żółtym Leigh Adams. Golob został bardzo w tyle. Pierwszy jedzie Golob, drugi Dryml, trzeci Adams, na końcu Loram. Pierwsze kółko zdecydowanie dla Goloba, który odjechał całej stawce daleko do przodu. Pierwszy jedzie Golob, drugi Adams, trzeci Dryml.
Gollob na prowadzeniu. Pierwszy jedzie Gollob, drugi Adams, trzeci Dryml. Rozpoczyna się teraz pra... Obsada biegu jest następująca. Tomasz Gollob, Greg Hancock, Mikael Karlsson, Andreas Jonsson. Jonsson został bardzo w tyle. Ajaj. Powtórka wyścigu odbędzie się w pełnym składzie. Jonsson został bardzo w tyle. Pierwszy jedzie Gollob, drugi Hancock, trzeci Karlsson, na końcu Jonsson. Pierwszy jedzie Gollob, drugi Hancock, trzeci Jonsson, na końcu Karlsson. Gollob na prowadzeniu. Pierwszy jedzie Gollob, drugi Hancock, trzeci Jonsson, na końcu Karlsson. Gollob.
Tutaj stawką jest półfinał. Ustawienie na starcie jest następujące. Tomasz Gollob, Lee Adams, Jason Crump, Brian Sullivan. Sullivan został bardzo w tyle. Pierwszy jedzie Gollob, drugi Crump, trzeci Sullivan. Gollob na prowadzeniu. Gollob na prowadzeniu. Gollob na prowadzeniu. Pierwszy jedzie Gollob, drugi Crump, trzeci Sullivan. Gollob na prowadzeniu. Emocje sięgają zenitu, teraz już nie można się pomylić. Na torze pierwszym w kasku czerwonym Gollob, jest to długość motocykla z przodu. Gollob na prowadzeniu. Pierwszy jedzie Gollob, drugi Rickardsson, trzeci Sullivan. Pierwszy jedzie Gollob, drugi Rickardsson, trzeci Sullivan. Gollob na prowadzeniu.
Gollob na prowadzeniu. Gollob. Wielki finał. Kolejny od krawężnika startują Tomasz Gollob, Mark Loram, Greg Hancock, Tony Rickardsson. Gollob został bardzo w tyle. Pierwszy jedzie Gollob, drugi Loram, trzeci Hancock, na końcu Rickardsson. Pierwszy jedzie Gollob, drugi Loram, trzeci Rickardsson. Gollob na prowadzeniu. Pierwszy jedzie Gollob, drugi Loram, trzeci Hancock, na końcu Rickardsson. Pierwszy jedzie